Maclaren Techno XT to wózek spacerowy typu parasolka zaprojektowany w Anglii. Chcesz oglądać więcej naszych prezentacji? Pamiętaj o subskrypcji. Jeśli podoba Ci się ten film, zostaw koniecznie lajka. Wózek został wykonany z wysokiej jakości materiałów, co zapewnia mu dużą wytrzymałość. Jest świetną alternatywą dla innych wózków tej kategorii, zwłaszcza że jest przeznaczony już dla dzieci od 0 do 25 kg, a dzięki konstrukcji ze stopu aluminium waży zaledwie 6,2 kg. Wózek wyposażony jest w koła wykonane z odpornej na ścieranie pianki. Przednie koła są pojedyncze i obrotowe. Można je zablokować do jazdy na wprost. Koła z tyłu podwójne. Przy prawym kole znajduje się hamulec. Wózek, mimo że ma małe kółeczka, jest bardzo stabilny i prowadzi się bardzo lekko. Pamiętajmy jednak, że to model raczej nie przeznaczony na jazdy terenowe. Budka chroni dziecko przed słonecznym promieniowaniem UV oraz podmuchami wiatru. Jest również dodatkowo powiększana. W górnej części ma okienko do podglądu. Jeśli chcemy rozłożyć oparcie, to należy odsunąć po obu stronach dodatkową powierzchnię. W tylnej części znajduje się również kieszonka na drobiazgi. Używając tylko jednej ręki, oparcie można ustawić nawet do pozycji leżącej, aby dziecko w trakcie spacerów mogło spokojnie spać. 4 pozycje pochylenia. Powierzchnia uzyskana po rozłożeniu jest duża i będzie wygodna do spania nawet dla niemowlaka. Podnóżek posiada regulację wysokości. W dolnej części wygodna półeczka na buty dla starszego dziecka. Siedzisko jest wystarczająco duże i bardzo miękkie do komfortowej jazdy. Zagłówek doskonale utrzymuje główkę dziecka w bezpiecznej pozycji, szczególnie ważne przy najmniejszych dzieciach. Pięciopunktowe pasy bezpieczeństwa mają dodatkowe otulinki, aby chronić delikatne ramiona dziecka. Na dole stelaża umieszczano solidny kosz na zakupy. Rączki możemy regulować na wysokość. Na rączce umieszczony jest pas, który ma zapobiec samowolnemu oddaleniu się wózka. Składanie w formę parasolki powoduje, że jest on wąski, ale dość długi, ponad 100 cm. Wózek wyposażono w poręczny uchwyt ułatwiający przenoszenie złożonego wózka. Do wózka można dokupić pałąk i folię. Plusy: bardzo lekki, solidny, wygodny dla dziecka od 0 do 25. Minusy: długi po złożeniu, podwójne koła z tyłu. Oglądasz nasze filmy? Pamiętaj o subskrypcji. Zachęcamy również do zaglądania na naszą stronę www.babyexpert.pl, na Instagram i Facebook.